Postanowiłem Wam dzisiaj pokazać moje stworki dwa. O, taka turkusowa niebieska to Welma, a ten zielono-żółty to jest Mieciu. Popatrzcie, jakie one mają frajdę z tego, że są na podwórku. Skaczą jak wariaty. Mieciu, Mieciu. Chodź tu, chodź. <laughs> Ubaw. Mają ubaw. Co tam, Mietek? Pokaż się, Welma. Mietek, Mietek, gdzie jesteś? One korzystają dzisiaj ze świeżego powietrza. Papużki faliste. Zobaczcie, jakie to aktywne ptaki są. Patrzcie, jakie artyści. A jeszcze jak mają coś nowego, jakiś frajdę na przykład, że są na podwórku, no to w ogóle są niesłychanie aktywne. O, o, o. <laughs> Wisi do góry nogami. Tam z tyłu za nami się odzywają inne ptaki i one też ćwierkają przez to. No to dzisiaj na tyle. Pozdrawiam, bo już widzę tu moja pół familii idzie, 3/4.